Trwa przebudowa dawnej berlinki na jej kociewskim odcinku. Obecnie drogowcy pracują na dwóch fragmentach trasy w okolicach Swarożyna i między Czarlinem a Knybawą. Jeśli chodzi o rozbudowę na odcinku Czarlin-Knybawa, aktualnie prowadzone są prace w zakresie układania warstw konstrukcyjnych nawierzchni na łącznicy oraz przy moście knybawskim. Realizowane są także prace mostowe, trwa wykonywanie kanału technologicznego oraz wykonywanie wpustów wraz z przykanalikami na trasie zasadniczej oraz przy moście. Od 4 września zamknięte jest skrzyżowanie na Subkowy i Bałdowo. Zaawansowanie robót na tym fragmencie trasy wynosi około 20%. Termin zakończenia inwestycji mija we wrześniu przyszłego roku. Jeśli chodzi o pracę w okolicy Swarożyna, to zakończone zostały roboty nawierzchniowe na jezdniach, trwają natomiast w ciągu pieszo-rowerowym. Trwa również wykonywanie elementów oznakowania pionowego i poziomego oraz ustawianie barier drogowych. Postępują też roboty wykończeniowe, m.in. humusowanie i roboty brukarskie oraz montaż ekranów akustycznych. Planowane zakończenie robót wraz z pozwoleniem użytkowania na budowę to październik tego roku. Ciekawostką przy rozbudowanej trasie jest figurka świętego Krzysztofa, która jest prezentem od drogowców dla wszystkich kierowców korzystających ze zmodernizowanej berlinki.